Wow, 2,5 tysiąca łapek nie zrobiło na was kompletnie żadnego wrażenia. Skoro z taką łatwością wam to wychodzi, to dzisiaj podwajam stawkę. 5000 łapek i jutro o 11 wrzucam specjalny odcinek. Umowa stoi? A jak jesteś nowy, to nie zapomnij o zasubskrybowaniu tego kanału. Lecimy z odcinkiem. Wszystko, co musisz wiedzieć o beaconie. Aby aktywować beacon, należy zrobić piramidę z bloków któregoś z minerałów i upewnić się, że nie ma żadnego nieprzezroczystego bloku bezpośrednio nad beaconem. Jeżeli te warunki zostały spełnione, beacon się aktywuje i wyemituje długą wiązkę światła. Możemy zmienić jej kolor, kładąc bezpośrednio nad beaconem kolorowe szkło. Beacon działa na różną odległość i nadaje efekt na określony czas. Oba te czynniki są uwarunkowane ilością poziomów piramidy. Im więcej, tym lepiej, lecz maksymalną moc osiąga przy 4 poziomach. Jeżeli chcemy mieć parę beaconów, to lepszym rozwiązaniem jest połączenie ich w celu oszczędzenia surowców. A jeżeli nie mamy wystarczająco jednego surowca na jednolitą piramidę, to spokojnie, możemy mieszać bloki. Ważne, żeby była piramida.